Aby zapewnić wysoką dostarczalność poczty wysłanej z programu AnoMail, w pierwszej kolejności musicie sprawdzić, czy na Waszym serwerze włączono zabezpieczenia antyspamowe S P F, D K I M, DMARC oraz BIMI. S P F określa, jakie serwery mogą wysyłać pocztę z Waszej domeny. D K I M pozwala zweryfikować, czy wiadomość została wysłana z Państwa serwera. Z kolei polisa DMARC informuje serwery odbiorców, co mają zrobić z wiadomością, gdy ktoś bezprawnie używa Waszego adresu. Upewnij się, czy wspomniane rekordy są poprawnie skonfigurowane. Możesz to zrobić w AnoMail, przechodząc do menu Raporty i wybierając funkcję Raport antyspamowy dla domeny. Ponadto w domenie wysyłkowej umieść stronę internetową z podstawowymi informacjami o Twojej firmie i zabezpiecz ją protokołem S S L. Zamieść na niej podstawowe informacje o nadawcy, takie jak nazwa firmy, dane kontaktowe oraz adres siedziby. To zmniejszy ilość zgłoszeń antyspamowych oraz poprawi wskaźniki dostarczalności. Prostą stronę możesz utworzyć w programie AnoMail i umieścić na serwerze. Dodatkowo ustaw w swojej domenie tak zwany identyfikator marki, czyli BIMI, który pozwala na wyświetlanie logo firmy obok wiadomości. BIMI zwiększa zaufanie do nadawcy i obniża punktację antyspamową. Zalecamy także, aby w programie AnoMail włączyć darmowy lub komercyjny podpis elektroniczny. Podpis cyfrowy S M I M obniża punktację antyspamową oraz gwarantuje, że wiadomość jest autentyczna i została wysłana z Waszego adresu e-mail. Na koniec wprowadź do AnoMail imienny adres nadawcy. Wysyłka z imiennych kont sprzyja pozytywnemu odbiorowi Twojej wiadomości i generuje konwersję. Więcej informacji znajdziesz na naszej stronie internetowej i filmach szkoleniowych.